Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Mam trochę zaległości, jeżeli chodzi o aktualizację, więc dzisiaj sobie wszystko nadrobimy. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to koniecznie Was zapraszam do obejrzenia dzisiejszego odcinka.
Feelings, 'cause you make me.
Ogólnie nie pamiętam już, co było w aktualizacjach, jak mam być szczera, ale po prostu wejdziemy sobie tutaj w e, dziennik zadań i zobaczymy, co jest. Fenomenalne świetliki albo krok po kroku, czy tam, nie wiem, któreś zadanie to jest po prostu takie, jak odblokowałam tam sobie przy tym wielkim kamieniu i ono wyskoczyło, ja go nie zrobiłam, ale po prostu dzisiaj je zrobię z wami. Kolejny update, ogólnie jeszcze tutaj sobie pojeżdżę i pozbieram świetliki, jak wam będę opowiadała. Kolejny update jest taki, że kupiłam tego konika, o którym wam mówiłam, ale po prostu zbierałam sobie jeszcze na niego starcoinsy, no i w końcu go kupiłam. E, kolejna sprawa jest taka, że mnie troszkę nie było tutaj na kanale i w ogóle, ale to wynika z tego, że mam po prostu dużo, dużo, dużo do ogarnienia w życiu prywatnym poza YouTube'em, więc aktualnie mam chwilową przerwę, aż tak bardzo się nie angażuję. E, moje większe zaangażowanie będzie w okresie walentynek, gdzie chcę zrobić dla was jakiś maraton, albo przynajmniej wrzucić jakiś chociaż jeden specjalny odcinek, jak już maraton nie wypali, ale liczę, że wypali maraton, tak samo jak udało nam się zrobić grudniowe daily, e, z czego jestem przeogromnie dumna. E, jeżeli chodzi właśnie o te walentynki, to ja mam ogólnie parę pomysłów na filmy do tego maratonu, ale liczę też na was, więc jeżeli ktoś ma jakiś fajny pomysł na film do tego maratonu, to dajcie mi znać w komentarzach. Wesprzyjcie mnie w tym po prostu. Bo wiecie, jakby kanał tworzymy wspólnie, więc krok po kroku. Arabella, czujesz zmianę w lesie? Znajdź Chimerę lub Anteję w lesie. Aha, czyli to jest to za zadanie, co tam odblokowałam, co zrobię potem. Fenomenalne świetliki. Cześć Arabella, czy podczas zbierania świetlików udało Ci się zobaczyć piękny fenomen zwany walcem świetlików? Porozmawiaj z Rejna, Rejan, z Rejanszem o fenomenie tańca świetlików. Nie? Tego po prostu trzeba doświadczyć na własnej skórze. Czasem świetliki z głuchych lasów zbierają się w grupy i zaczynają wręcz tańczyć walczyka. Moje kapryśne serce bardzo się cieszy, kiedy mogę to zobaczyć. Dwie moje uczennice, Ada i Zuri, wyruszyły w podróż, by zobaczyć to na własne oczy. Jeśli się trochę pospieszysz, na pewno je dogonisz. Są niedaleko stąd. Ogólnie nie umiem czytać jego imienia, dajcie znać, czy wy też. <laughs> Nie wiem. Albo po prostu mi się literki mylą, bo już jestem zmęczona, albo nie wiem. Ale jedziemy sobie teraz tutaj ogólnie moje zabójcze tempo, nie? Bo mam konika na pierwszym poziomie. No i kupiłam sobie ogólnie takiego siwulka, nazwałam e, go, czy ją, Alfa. To jest ona. Okej, nazwałam ją Alfa. E, podoba mi się i no. Ogólnie miałam wam nagrać odcinek z kupowania tego konia i kup- nagrałam to, ale to trwało półtorej minuty i stwierdziłam, że za długie na shortsa, za krótkie na odcinek i w ogóle zrezygnowałam. <laughs> Tak wyszło. Co to?
Nie wiem, co to było. Tak, generalnie mówię do was i się oddalam, nie? Od tego zielonego wykrzyknika. Jest super. O, dobra, tutaj jest. Widzę, widzę, widzę. Cześć! Chcesz poszukać z nami świetlików? Hej, Zuri! Zuri? A więc jesteś Arabella i przysłał cię Rej, Rejana, Rejansz. Prześwietnie, bardzo miło cię poznać. Świe- chętnie przedstawiłabym cię Zuri, ale moja siostrzyczka nie widzi, dokąd idzie, bo ma głowę w chmurach. Szukałyśmy tańczących świetlików, ale teraz chyba trzeba znaleźć ją. Mam pomysł, może ty poszukasz świetlików, a ja się rozejrzę za Zuri. Porozmawiaj z Adą o kapryśnych bliźniaczkach i tańczących świetlikach. Walec świetlików może się zacząć już niedługo. Pora zebrać tancerzy. Te świetliki byłyby przesłodkie, gdyby miały na sobie suknie balowe. Chyba się rozpraszam. Szybko! Zbierz świetliki i przyprowadź je do Ady oraz Zuri. O, tu jakiś wyścig widzę. Wyścig walca świetlików. A to chyba było nawet w tej ostatniej aktualizacji. O, tutaj widzę, że za szybko nie pojadę, także po prostu wam to przyspieszę. Okej. Taki mały update, jak tam jesteście i wam się pokazuje, że macie szukać tych świetlików, to chodzi o te niebieskie, a nie wszystkie dookoła inne. Ale ogarnęłam to. Super, jesteś! To jest niesamowite, piękne! Arabella, szybko ci poszło, a do tego możemy dzięki tobie zobaczyć coś wspaniałego. Porozmawiaj z Adą i Zuri. Nareszcie mogę cię przedstawić mojej bliźniaczce Zuri. Nie chciałam cię zmartwić, Ada, po prostu tak mnie podekscytowały walcujące świetliki, że nawet nie pomyślałam, żeby się zatrzymać, kiedy zobaczyłam jednego z nich, ale nie udało mi się znaleźć reszty. Nie szkodzi, bo i tak wszystko zobaczyłyśmy dzięki Arabella. Dzięki, Arabella. Walc jest piękniejszy niż sobie wyobrażałam. Dziękuję, Arabella, że mogłam to zobaczyć. Rejan się ucieszy, że udało nam się tego doświadczyć razem. Dzięki za wszystko, Arabella. Wracaj do nas, kiedy tylko zechcesz. Czyli mamy kolejny wyścig. Fajnie. I tu od razu nam się podnosi poziom konia, że mogę... Wow, szybszy cwał, super.
Dobra, i patrzymy dalej w dziennik zadań. Przyjaźń ze świetlikami. Dobra, to jedziemy. Przyjaźń ze świetlikami. Hej Arabella, znasz moją przyjaciółkę Makenę? Rejansz prosił cię o rozmowę z jego przyjaciółką Makeną w mchowym zagajniku. Arabella, czujesz zmianę w lesie? Aha, to jest to. Dobra. Musimy jechać teraz do tej Makeny. Ło, to jest trochę. Więc dobra, jedziemy. Według mapy. Do zielonego wykrzyknika. Dobra, po mapie widzę, że dojeżdżamy. Oj. Ale gdzie? O, tu. Dobra. Jesteśmy. Kogo ja widzę? Kogoś, kto uwielbia świetliki. Założę się, że przysłał cię Rejansz. Miło mi cię poznać, Arabella. Świetliki jeszcze nie wróciły na swoją drzemkę. Zbierają się na niedalekiej polanie, kiedy się gubią. Zbierz je i przyprowadź do tego drzewa. Co ty na to? Zbierz świetliki i wróć z nimi do drzewa, by mogły się przespać. Regeneracja świetlików. Okej, i tutaj też widzę jakiś wyścig. Ale ten mam nadzieję, że pójdzie troszkę szybciej. Jak to? Tutaj. Dobra. Hop. Oj. Nie no, muszę przyznać wam ogólnie, że tak samo, bo w ogóle się nie wypowiedziałam o tamtym wyścigu. Ja nie wiem, w ogóle wypadłam z wprawy przy nagrywaniu y, dla was filmów. I tutaj muszę zebrać trzydzieści świetlików znowu, to, sam, to ten sam tryb. E, powiem wam, że naprawdę bardzo mi się podobają te zadanka w głuchych lasach, zarówno z tej aktualizacji poprzedniej, jak i jeszcze poprzedniej, poprzedniej. E, mega mi się podobają te oba wyścigi i naprawdę super jest. Gdzie teraz? Tutaj. Dobra. Naprawdę mega mi się to wszystko podoba. I to zbieranie świetlików po drodze też jest super. To po prostu jakby wiecie, te głuche lasy teraz naprawdę mają swój klimat. I nie wiem, ja już to mówiłam i chyba będę to dalej powtarzała, że odkąd jakby po tej odnowie głuchych lasów ja się czuję, jakby został dodany zupełnie nowy teren. Ja się nie czuję, jakby to były głuche lasy, tylko po prostu jakby to była... Oj, uderzyłam w mikrofon. E, po prostu jakby to był jakiś nowy teren. Serio. Nie wiem, czy też tak macie. Dla mnie tak jest. Okej, jesteśmy. Dobra robota. Czyż świetliki nie są piękne? A kiedy się tak zbierają, są jeszcze cudowniejsze. Dobra. Tutaj. O.
To jeszcze bym musiała sobie wrócić do tego tam pana na R. To jest pan R. Dobra, mówmy, mówmy na niego pan R, bo nie umiem wymienić jego nazwiska, imienia, więc będziemy mówili pan R. E, jedziemy sobie teraz do pana R, żeby e, jeszcze jedno zadanko zrobić, które tam mi zostało, ale ono już nie jest z aktualizacji, tylko zrobimy sobie je tak po prostu przy okazji, e, żeby ten odcinek po prostu, żeby coś na kanale, żeby coś po prostu na kanale było, bo aktualnie no nie ma nic. Ale nie, no jak wiecie, no czasami tak jest, że potrzeba czasu dla siebie, a nie tylko cały czas, cały czas te filmy na YouTube'a, cały czas te filmy na YouTube'a. Też czasami trzeba odpocząć od siebie. W sensie wy od mojej twórczości. Znaczy, wiecie, jakby cały czas moje filmy są na YouTubie, można oglądać, naprawdę mam dużo filmów, więc jak nic nie wrzucam, to zachęcam do oglądania tych starszych. Czasami może z sentymentu, czasami może po prostu z ciekawości, no ale polecam ogólnie. Też te moje starsze filmy myślę, że też są wartościowe i pokazują mój rozwój. Eee, no, także wracamy sobie teraz do pana R, tak jak już mówiłam, i tam zrobimy sobie jeszcze jedno zadanko. Arabella, czujesz zmianę w lesie? Znajdź Chemerę lub Anteję w lesie. Znów czuję obecność Chemery i Antei, ale tym razem to uczucie jest silniejsze, a więc musisz poszukać ich śladów. Okej. To musimy poszukać ich śladów. Tutaj widzę, że mam coś zaznaczone na mapie, więc do tego jadę. Koń strzyże uszami w twoim kierunku, zauważa cię i zaczyna obserwować. O. Nie! Chyba powinnam po... Koń patrzy na ciebie ostrożnie i czeka, aż spokojnie podejdziesz. Podejdziesz, dobrze, że to ujęli. A, to już ten mechanizm znam. O, na czerwono to muszę poczekać chwilę. Lecimy. O, dobra, to już teraz będę szła tylko. No super, idę. <laughs> Akurat na korzeń weszłam. No nie. Dalej zrób to zielone. Dobra, tylko chcę wyjść. Już teraz będę czekać. Dobra. Okej.
Dobra, udało się, <laughs> mamy to. Udało się nam oswoić konika. Więc teraz wracamy do pana R. I jesteśmy. Co się stało, Arabella? Co nowego, Arabella? Jezu, jak na przesłuchaniu. Ciekawe, pokazują ci swoje prawdziwe oblicze. Te stworzenia pokazują swoją magiczną postać tylko tym, którym ufają. Posiadasz cenny dar. Miej oczy szeroko otwarte. Czuję, że to początek wspaniałej przyjaźni. Czy coś tutaj jeszcze jest? Nie. Więc tylko trzeba podnieść poziom konika. Już na czwarty. No i co, kochani, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Dajcie znać, jak wam się podobało. I do usłyszenia. Cześć!
Feelings, 'cause you make me.